Zmień w opisie audio na słuchawki Stila, bo masz stare. Nic nie zmienia.
Tata!
Cóż, za co mandat dostał? No za prędkość, a za co?
Tata!
Ej, ty wiesz, jaki kurwa Pago jest malutki, kurwa stary? Ja go pierwszy raz tak spojrzałem na niego. On jest chory na coś.
On jest... Ja pierdolę, ty... Chłop mi pisze tak. Widzieliście tego typa w Compton, jak byliście, podobno ma do was problemy o filmy. I ja się serio myślałem, że ktoś z PVC robi dym na Instagramie i zacząłem analizować. Ty no kurwa, wszystkich z nich obserwuję, jak to tam się może kurwa wyrobić dymy, chłopie. Wchodzę w link, a tam ten gość kurwa z Compton. Pago jest... Jak to się nazywa? Midget?
Karłowaty.
No tak. Midget? Tak, midget.
A, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja sam, ja już wiem, ja sam, ja wiem, ja wiem, ja sam, ja sam.
Nie, teraz teraz
Ja powiem szczerze, gdyby nie uczesana, to bym tego nawet Diablesa nie lubił, nie?
Ja tak samo.
<laughs> Kto to jest? A taka streamerka Kasia. <laughs> Pa to. <laughs> Nie, to nie Kasik, to Kasia 22 jest podpisane.
Są tam jakieś melanże, myślisz, Marcin?
Myślę, że nie.
Rozumiesz, że on sobie przeszedł... Rozumiesz, że on przeszedł sobie nad tym słupkiem? Patrz.
Zaśladuj Marcina.
Zaśladuj Marcina, uwaga.
Marcin go końcową szura o podłogę.
Powiem tyle. Masz charakter twojej postaci, jesteś krową.
<laughs> No w sumie. Twój brak obrażeń też pasuje do twojego charakteru.
Ej! Aha, nie.
Ej!
Ortiz!
I ja już nie piję, Sebastian, od tego momentu.
Dzięki.
Co? Albo nie, od momentu wysiąścia z limuzyny nie piję.
Co?
Bo nie mogę, bo ja mam chore... Wszystko mam chore. Daj buziaczka, daj buziaczka. Tak go kurwa widzowie kocham, że to jest koniec.
Patrz kurwa. Marcin z dziećmi na wakacjach.
Ojciec z dziećmi.
Nie no, Pago mamy 36 widzowie i to jest kurwa prawda.
Children!
Krzychulec.
To był mój pomysł, żeby Dawida wrócić na sukę i was wkręcić. Pozdrawiam. A ty Miraż 9 jesteś policjantem? I teraz
Dawid gada z policją.
Konfident.
<laughs> Dla mnie to jest luz, bo ja nie jestem Denis Załęcki, żeby mieć problem do policjantów. Bo widzowie, jakby mi kurwa ktoś chatę okradł, to jestem pierwszy na komendzie, jak coś.
To poczekam, aż ci kurwa prawko zabiorą.
<laughs> Nie zabiorą, bo ja na Słowakia.
Drugi raz.
Ja tak, ja nie mówię po polsku, jestem Słowacji, to jest turysta. Ja się uczę się słowackiego, jak oddawałem do tego, ubezpieczalnie wypełniałem kurwa, wszystko było po słowacku, to mi się w głowie kręciło.
Turist. A czy to wystarczy, byś wymyślał? Bo nikt nie zna słowackiego.
To nie był samochód policyjny, tylko służba więzienna. To jeszcze kurwa lepiej.
Ta, służba więzienna.
Halo? Co masz mówić w razie czego, że czemu nie ma blachy? Nie wiem, bierz mandat na siebie i płaci punkty, co to jest mój problem?
Ale ci serio ci się pytał takie rzeczy?
No.
Ona czy kto?
Ona.
Tka?
Ditka, no.
Spadła.
Spadła, spadła. I mów, że na Słowacji u nas można. Żeby nie wiedzieli, że jesteś turystką, elo. Ej, ale zrobię sobie no...
Ej, ale serio, nie ma rycia, nie ma rycia, serio, serio, zatrzymali mnie 3 razy. I zawsze jest to samo. Gdzie blacha? Ja mówię, spadła. I wyciągam z tyłu. Oni tak, no jasne, że spadła, ale...
Dobra, ale ty miałeś bitą i to twoja blacha wygląda, jakby spadła i ją kurwa przeturbowało, a moja jest kurwa nówka i widać, że jest jeszcze kurwa z akcyzą słowacką. To jak kurwa powiem, spadła?
Dlatego ja mam zawsze rozjebaną blachę i mówię, że spadła.
To ja to zaraz kurwa po niej skaczę i mówię spadła.
No tak.
Bo moja jest kurwa, wiesz, widać, że nie ten, że nie założona.
Udało się. Krzychu to jest jednak kurwa przekoks, widzowie. Ja p***ole, z kim ja mieszkam?
Ditka jest kobietą, nie dostaje mandatu.
Nie udało się jednak.
O właśnie, ona ostatnio dostała na autostradzie na 70 jechała stówę i dostała mandat, a ja jechałem ostatnio przy Poznani, była pani policjantka i dostałem chyba z 5 razy mniejszy mandat i chyba tylko kurwa z 3 punkty.
Ja nie wiem, jak wy to robicie. Ja jak kurwa mnie łapią, to dostaję od razu z grubej rury, kurwa.
No dobra, ale pani policjantka była miła rozmowa i potem powiedziała mi, a pan nie ma żadnych wykroczeń. I mi mówi, że ostatni mój mandat to było zaparkowanie od Straży Miejskiej, jeden punkt karny. Mówię, proszę pani, bo ja się po prostu zagapiłem.
A to nie był Krzychu.
Czyli mi chcieli zabrać, mi chcieli dać 24 od razu, ale no też w sumie pani powiedziała, że mogę sobie wybrać albo 9, albo 17.
No jak ty kurwa szybę otwierasz i zamiast dać prawo jazdy, to mówisz, że ty kurwa, że ty go utrzymujesz z twoich podatków, to co ty się dziwisz?
<laughs> Tak mówiłem do Rudego.
<laughs> Wszystko zależy od nastawienia, kurwa.
Jak mi prawko zabierał.
<laughs> Sorry, mam
Nie no, zależy na kogo trafisz, no mi się farci po prostu.
okulary. Myślałem, że to ty przed chwilą, wiesz?
Stary, prawie miałem.
Mam brudną czapkę?
Przecież ujebaną masz od gówna non stop.
Całą masz, ale serio masz tak. No zobacz co to.
Byś ją kurwa wyprałbyś ją.
Ściągnij. Zobacz co jak ona wygląda.
A to już tak ma być. Ona taka jest.
Serio?
No.
Jak taka jest? Co ty kłamiesz w ogóle?
To jest wzór, to jest...
To nie jest jak...
Ona jest tak na vintage zrobiona.
To nie jest wzór na
<laughs> Vintage.
No przecież pokaż to do kamery, no.
vintage, tylko to jest zajechana czapka, kurwa, byś...
No przecież kurwa, no przecież masz takie.
Jebie kurwa kamienicą jakąś.
Pod schodami leżała od 3 godzin.
Się tam
Jebie kamienicą.
Dziadkiem takim.
A jak jedzenie w tym Waszyngtonie było dobre?
Nie wiem, bo jadą tylko w Five Guysie i tutaj. Raz.
Okej.
Uj, taką
Takim
A ile godzin lecieliście?
Półtorej albo 2 i 9, a z powrotem 8 i półtorej.
100 tysięcy wyświetleń, no i chuj. Brawo, kurwa Jarosz.
Cweru, co ty robisz? Kurwo. Pedale jebane.
Nie pochwalam takiego słownictwa jako partner Twitcha, of course.
Tak do takiej kamienicy, no
Very sorry for that.
Piwnica,
moja babcia tak mieszkała, no.
Ej, nowy WoW jest, czy co oni grają?
Co jest kurwa Franco? Co jest Franco? No streama mam, leci ze mną na Maltę po ósmym? No streama mam, lecisz na Maltę po ósmym ze mną? Lecieliśmy kurwa wiesz. Jakiegoś tam kurwa wiesz. Tam kurwa. No nie kurwa, nie wiem, tylko lecisz, biorę bilet na twoje nazwisko, to już kurwa sobie lepiej zaplanuj. Żegnam, bo jestem w robocie. Jestem w robocie. Na razie. Jest on tak, dobra, przepraszam, hej. Ja pierdolę. On serio myśli, że jestem w robocie.
Ty, to nie wytrzymam.
Co oni grają w WoWa? Nie wiem, może jest jakiś nowy dodatek, albo oni zapłacili. Kiedyś Izakowi zapłacili Multiemu, żeby grali w WoWa.
Kraków.
O kurwa, ty, przecież jak ja będę latał na Maltę bez ditki i będzie Five City, to przecież kurwa mnie nikt nie powstrzyma. O kurwa mać, no to jest koniec, nie?
Tylko, człowieku, to lepiej rób arbuzy najpierw.
No tak. No tak, taki jest plan, że najpierw kurwa robię to, a potem kurwa chopie, oj, dozwoni już.
I clean.
Halo?
A ty zaraz chcesz mieć skasowane to auto, czy co?
No to kasuj.
No właśnie. Ty myślisz, że co, że ja nie słyszę, co ty gadasz w tym streamie?
Dobra, typiara ma 26 lat, się spina o pikselki, beka 5.
Dobra, to ja ci to samo powiem.
Ale ty nie masz buelki. Nara.
Kasyno.
Wróćmy do WoWa.
To jest właśnie ta dziura, co
A widzowie, poznałem w ogóle swojego imiennika i nazwiskowicza, Jakuba Rokickiego od Synkrofa wczoraj. I kurwa mega w porządku ziomal to jest w ogóle.
Mamon mówił, że jak jednogroszówka spadnie spoza orbity
I serio rozkminialiśmy, czy nie jesteśmy spokrewnieni, nie?
i walnie w ziemię, to taka dziura powstaje.
Pyka był, ale chyba nie byli świadomi, że to jest ten sam gość.
Od jednogroszówki.
Do włosów.
No bo chcę sobie włosy związać, muszę się uczyć na jebane studia. Nie, nie, nie.
Studia.
A i przez tego gościa jak coś jestem zmęczony, bo byłem z nim do 5 rano, kurwa, w kasyno Grzybowska z tym gościem. I to kurwa dzisiaj jeszcze wstałem, tylko powiedziałem na recepcji, jak wracałem o 6 rano, powiedziałem, proszę, czy da radę przedłużyć dobę hotelową, tylko za darmo, bo ja tak średnio mam pieniądze. No i się udało do 16 za darmo przedłużyć i wyspałem się i przyjechałem, kurwa, o 19 byłem w domu, odpaliłem streama, widzowie, bo ja to was szanuję, tak?
Skrzyknij to jest życie.
Tralala, ej, dobra, ja lecę. Potem się widzimy.
Leć, na razie.
Ero, pa widzowie.
Widzowie, dokończymy mega, obejrzymy TikToki i będzie My Shock, bo ma być 21 i zrobimy ten Bray Show. Dzinold ma być jeszcze na streamie, to go zmielimy za tego pranka nieodpowiedzialnego, co prawda. Czy ja zdałem WLK? Tak, już zdałem. Było ciężki bardzo egzamin.
Poszła ta gruba kurwa już?
Tak, cześć Łukasz.
Cześć widzowie i cześć Kuba.
Jak tam po Fame MMA?
Zmęczony.
Ej, ale pierwszy raz kurwa na Fejmie było tak, że chłopie wchodzisz. Ja zajechałem oczywiście kurwa furą, wydech zrobiony, czerwony dywan. Bo coś zapytałem, przepraszam bardzo, gdzie mam jechać, bo mam taką wjazdówkę. Oni tutaj proszę na czerwony dywan. Przyjeżdżam, jest kurwa czerwony dywan, taki kurwa ten, sprawdzacz, że mnie kurwa skanowali, czy nie mam klamy.
No. A pierwszy raz
No i kurwa, tak, a anegdotka jest taka.
faktycznie nie było jakichś problemów. A to ci sprawdzali lusterkiem pod autem?
Nie, nie. Ogólnie powinni, tak, sprawdzali, bagażnik i lusterkę, wszystko sprawdzali, żeby nie było, Łukasz. I tego, co chciałem mówić? A, no, że przyjechałem na ten narodowy, mówię, kurwa, ale sobie jadę wyjebaną furą. Chuja, na VIPa i na czerwony dywan zjechała się, kurwa, śmietanka Warszawy, to ja tam stałem, kurwa, jakbym sztruclem przyjechał, nie? Ferrari, kurwa, chłopie, tam było każde auto, jakie, kurwa, sobie możesz wyobrazić, jakbyś, kurwa, wszedł na Eclipse'a, na GTA Online do ziomka, co już gra 10 lat na online, nie?
No. Maybach, GLS.
Wchodzisz, wszystkie, kurwa, auta świata. Mówię, no to chuj, to tyle.
Potwierdzam.
To staję obok tej, kurwa, G-klasy biednej Dzinolda i idę, kurwa, tak głowę spuściłem.
Kurwa.
A tak, to tam, jak tam?
Będziesz robił za 20.
Co?
Co tam, jak tam, jak trasa?
No kurwa, sprawdziłem, że nie ma kagańca i sobie jechałem, kurwa, jak szef i tak normalnie. Bez...
No ja mandat dostałem, kurwa.
Ale ty powiedziałeś, że dzisiaj jest akcja co? Prędkość, jak to jest 1 lipca, człowieku.
Nie wiem, tak mi powiedział policjant. Powiedział tak, oddaje mi flepy,
To, ale 1 września brzmi tak trochę, jakby też mógł być.
wszystko te, mówi, panie Łukaszu, proszę uważać, noga z gazu, bo dziś jest akcja prędkość. On mówi, okej, dzięki.
Akcja prędkość, bo to jest wakacje są. No w sumie mogą też dzisiaj zrobić, może nie jest to ta akcja taka, co jest zawsze tam 1 lipca, że faktycznie wzmożone, tylko po prostu ludzie wracają i kurwa kontrol. No dużo było w sumie policji.
Ale nie było.
Co prawda był konwój policyjny, a ja tak, flashback z TikToka, co chłop wjechał i mówi, kurwa, ja tu skręcam, mówię, wypisali w komentarzach na TikToku, że nie można wjeżdżać w konwój policyjny, więc mówię, kurwa, trochę lipa, jechali 130, 140, autostrada 140 i jechało 10 cuk policyjnych, a i niestety musiałem, kurwa, prawym pasem pierdolnąć wszystkich, udało się i skończyło się bez konsekwencji.
Nie było już.
No, praktycznie no, mieli wolne blokowanie lewego pasu, to im się mandat należał, nie mi, więc było trochę policji na trasie.
Oczywiście, że tak.
A nie chciałem tak, kurwa, co chwilę im wjeżdżać między auta, bo to w ogóle byłby przypał, kurwa, to już wolałem na raz, nie?
Ja bym...
Chodzi...
A byli na sygnale?
Tak, no. I dźwiękowym i świetnym.
A, no to nie, to wtedy nie możesz w kolumnę.
No, dziwnie się patrzy, jak tym awaryjnym jechałem. Ale co, mieli konwój zerwać? Dla mnie? Nie no, widzowie, nie jechałem awaryjnym, to takie, kurwa, nie, żart nie na miejscu.
20 lat.
Widziałeś, jak Olejnik pizdę dostał od Trumana? Widziałem, no, na Twitterze. Co o tym sądzę?
Olejnik to jest taka kurwa...
Nie wiem. Chuj mnie to obchodzi, tak szczerze.
Olejnik to jest taki kurwa chłopiec do bicia, że ja pierdolę, już w karze go bije kurwa i kopie. Aż trochę się go żal robi.
Naprawdę.
Kurwa.
Za 20 lat lina, taboret, kurwa i żyrandol.
Ile godzin ma tydzień? Czyli 7 dni. Czyli 7 razy 4 jest 20, 28, 98.
168.
168, dobra. Czyli razy 2, okej.
Łańcuch na szyję i musicie ją nieść. Come on brak właśnie, to jest taka przeszkoda. Co, Krzychulet?
Chuj ciężkie to jest.
Krzychu, pamiętasz jak się śmiałeś ze swojego psa?
No, na był.
Jak on Był na łańcuchu, jak się nazywał?
Ale On, wiesz co, on był troszkę innej, wiesz.
Wiesz, jeżeli...
Dobra, i wyobraźcie sobie, że to był cosplay, a ja codziennie rano obok się takiego czegoś budzę.
Nie wiem, Synchro miał rację, dla mnie to jest też jest śmiesznie. Bardzo niemiło powiedział.
Złotówkę za każdy kraj, który wymieni.
<laughs> Ja pierdolę, ej, ale on... Powiem wam tak, no, myślałem, że Next i Tuszol od razu pod nim ma taki najostrzejszy żart, ale to kurwa Patryk Pyka po przeprowadzce do Poznania się zmienił. Nie, Rudzielcu! Gdzie żeś był?
Ja ostatnio jestem grzeczny przecież.
No tak, dlatego ci dałem pod Nexem.
Cały wyjazd na fejmie był... Nie, no dobra, wyjazd na fejmie nie, bo pierwsze 2 dni to se kurwa tak dałem, że trzeciego to już z chęcią zrezygnowałem kurwa z alkoholu. Ale mocno mnie wymęczyło te kurwa stany łączone z fejmem.
No tak, bo od razu wróciliście. Wyobraź sobie tak dużo nie powiedzieć? No, ale nie na streamie. Bo po prostu naturalnie to jakbyśmy sobie powiedzieli w żartach, to chuj, nie? <laughs> Ale nie będę tu teraz oczerniał pyki, kurwa, przecież, kurwa, bo to jest mój brat.
Wiesz.
Więc skip ten temat.
<laughs> Widzę, że jest kurwa. Nie koniec, skipnę to.
Złotówkę za każdy kraj, który wymienię z Europy.
Co?
W sensie, jak kraj.
Tuszol powie coś o tej sytuacji, że oglądaliśmy to zatrzymanie kurwa drogowe.
To o to, że na masę ci położyłem?
No i potem cię zakuli.
No to dobra, no to wyjaśnię. Generalnie byłem pod wpływem alkoholu i stwierdziłem, że będzie to bardzo śmieszny żart, jak położyłem się na machę.
Był.
Bo jest to przecież auto moich przyjaciół i nie mieliby nic przeciwko. Zauważyłem, że idzie pani z ochrony. Jako że była w pracy, nie chciałem jej utrudniać. Posłuchałem się, zszedłem z maski i od razu dałem ręce do zakucia, żeby nie utrudniać jej obowiązków. Następnie, gdy mnie puściła, to się oddaliłem i przeprosiłem i tyle.
Ale wykręciła ci łapę, co?
No, tego, trochę tam se do góry podniosła te ręce, kurwa. Musiała trochę poczuć władzy.
Patryk już, kurwa, wiadomo, czarny scenariusz, załamanie. <laughs> Wszyscy nagrywają.
Kraje są w Europie, ja nic nie rozumiem. Czy chodzi ci o państwa, czy o co ci chodzi?
Tak, państwa.
No to o państwa, no to kurwa, to wyrażaj się jasno, a nie kraje, no to kraj, kurwa, nie wiem, Ukraina.
no dobra, Jeden.
Włochy, Francja, Polska, co tam jeszcze? <laughs> Gdzie jest jeszcze euro, kurwa? Coś tam jeszcze jest, a dużo jeszcze jest?
Miraż.
No jeszcze jest 30.
No.
Miraż jeszcze, to też pewnie.
30 jeszcze jest?
The Mirage, The Inferno.
Taka tu wspinaczka górska jest. Czekany wyciągnij.
No Diechan, co na co czekasz? Zamiast mi pomóc.
Jest. Śmieszny dziadziuś.
Podobno jak się 862 wyjebie, to się jest biseksualnym.
Jeszcze raz.
Oj, proszę.
Podobało.
Oj, proszę i chuj.
Co to?
TikTok takeover.
Nie! Nie! Proszę, przestań! Jebana, obserwowałam ją specjalnie, żeby zobaczyć, czy nie poleci.
O kurwa, ja wiem, kto to jest, to wtedy z Nexem oglądaliśmy, to ona miała na urodzinowym te cenniki, kurwa. 5000 zł to wypije kieliszka, kurwa. 5 koła złotych, kurwa.
I dawaj galopem.
No jebnięta kurwa jest, czy co?
No, do skutku, do skutku. Dobrze.
Jedzie!
Uważaj.
10 tysięcy złotych zjem buldaga.
O kurwa!
Co? No, było kurwa close.
Ja go prawo, a to ten koń kurwa głupi jest, że on sam biegnie na drzewo, kurwa jak mu nie
No nie, bo jak tam, ja to potem dopiero właśnie jeździłem, to skminiłem z tymi, mi się wydawało, że ja to dobrze trzymam, ale jak trzymasz to źle, ta alejce i go wkurwiasz, to on za chuj tego nie zrobi, co ty chcesz.
Siema.
I ty, siemano Morki, ty myślisz, że ty kurwa skręcasz nim w prawo, on ma w piździe kurwa i wkurwia, że go ciągasz.
W RDR-a nie grałeś kurwa? Jak spamowałeś koni,
Nie grałem,
A to jakbyś grał, to byś wiedział, nie?
Bo jestem kurwa mam ADHD i nie jestem w stanie przejść żadnej gry fabularnej, chyba że mi za to płacą i robię to na streamie.
<laughs> Jedyna fabuła to na RPS-ie, kurwa.
No nie, bo RP to jest kurwa piękna fabuła, kurwa.
Ktoś mi ostatnio powiedział, że ja też mam jakieś symptomy ADHD i generalnie ja też mam problem przejść jakąś grę fabularną.
Ja nie mogę przejść gry fabularnej. Ja ci powiem tak, ja potrafię mieć, na przykład, nie wiem, było tak, że był jakiś kurwa, nie wiem, taki wolniejszy czas, czy tam kurwa zima, czy jakieś choróbska, chuj wie. Zacząłem oglądać Wikingów, zajebistych Wikingów, mówię, kurwa, ale serial wyjebany, chłopie rabują, kurwa, nie, ale słuchaj, i wyszło idealnie Assassin's Creed Valhalla.
I przestałeś.
Więc jak kurwa odpaliłem tą grę, mówię, o kurwa, jeszcze nigdy nie grałem w Assassina, więc w ogóle wszystko fajnie. I do momentu mi się fajnie grało, jak była decyzja, chyba trzeba tam wyjeżdżasz kurwa do Anglii, czy tam zostajesz, czy jakieś kurwa 3% gry i nagle mi się zajebało 4 side questy i już wtedy mi się nie chce grać. Bo jak ja widzę, że mam kurwa tu tego kogoś coś, tu coś, kurwa, to się jakbym w robocie siedział, to jest chuj kurwa nieodprężenie. Siedzę i się męczę, bo już nie mam, że mam jeden kurwa linię fabularną, tylko 40 kurwa tych. Cyberpunk mi się podobał, bo kontrakt Sika leciał, ale jak już było trochę za dużo tych questów, to też mnie to już wkurwiało, bo już nie wiedziałem, co warto zrobić, co nie.
Specjalny, special! Krzysztof!
Więc niestety żadnej, no i Panam tam była akurat mocnym ad value tej gry, ale niestety żadnej fabularnej kurwa nie mogę. No to chyba przy ADHD jest tuszol, nie?
To kurwa, ja może mam też.
Uncharted? Grałem na Xboxie 300, chociaż nie wiem, czy to było Uncharted, to mogło być Uncharted na 360, jakieś kurwa pierwsze, albo inne gówno, czy tam ten kurwa drugi ziomeczek. To jak byłem chory, to odpaliłem to na 15 minut i mówię, ale kurwa gówno. Skate 3, kurwa, czy tam jeszcze Skate 2 to było, Skate 2, tralala, kurwa, ta sama rampa, trzecią godzinę, mówię, to jest kurwa choroba. A nie jakiś kurwa Uncharted, chłopie, fabuły i chuj wie co.
Sam pokonuje ostatni odcinek Runmageddonu.
Speedruna robimy.
Aha, co się dzieje?
Napierdala.
Ty, ale on coś śmiga tu, ty.
Klika byle co.
<laughs> Wygląda, jakby się znał trochę.
Słuchaj. To co się zawiesiło.
Ty.
O! No słuchaj, teraz 5 minut. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem.
E.
To staje się złotem. Midas! Midas! Midas!